Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Silent Hill F. Jak sobie sprawdziłem, niestety jeden przedmiot pominąłem, ale to, że robiłem na różnych slotach, umożliwiło mi powrót i dokładnie tutaj nad tą świątynią, jeszcze raz pokażę, była taka tabliczka Ema, dzięki której możemy, jeżeli oczywiście będziemy mieli odpowiednią ilość wiary, ja nie mam tyle, bo trzeba 500, można pomodlić się i można na trwałe zwiększyć zdrowie, poczytalność, wytrzymałość lub zwiększyć liczbę miejsc na Omamori. Dobra, a my lecimy dalej. O, właśnie, coś tu pominąłem. Zobaczmy, co na przykład tutaj jest. A tutaj już nie ma nic. Dobra, lecimy dalej.
We used to play here a long time ago.
Takes me back, yeah. I got lost here when I was a little kid. Cried my eyes out.
<laughs> It's hard to picture a tough girl like you crying.
That was a long time ago. Don't think I've cried since.
You tend to keep things bottled up inside. That's a bad habit of yours, you know?
Shu?
In the spring, we used to catch fish and tadpoles. It felt great to be in the water.
You used to get yelled at for getting covered in mud when we played in the rice fields, remember?
All this going on, the memories just keep rushing back.
Makes you miss those days, huh? <laughs> Hey, you know, I'm here for you. Whatever you need, you can rely on me.
Teraz chyba będzie ta zagadka
Thank you, partner.
All right, let's go.
ze strachami na wróble.
This fog is so thick. I hope Rinko hasn't lost her way.
Partner?
Okej, znowu jest lalka. Tajemnicza notatka. Pole, które jest całe we mgle, to naprawdę przerażający widok. Ciągle myślę, że ktoś tam jest, ale zawsze to tylko strach na wróble z przerażającą miną. Ale jest jeden strach na wróble, który tak naprawdę nie jest straszny. Powodem, dla którego robi taką straszną minę, jest wbity cierń. Więc wystarczy, że wyjmiesz cierń, a wskażę ci, dokąd iść. Cierń, okej. Ale nie zbliżaj się do naprawdę strasznych strachów na wróble. Ktoś powiedział, że istnieje potwór, który tylko udaje stracha na wróble i lubi zjadać małe dzieci. Czyli cierń.
Remove the thorns. Huh. What does that mean?
O! O to chodziło. Mamy tutaj dalej iść teraz? A. Nic nie ma. Chyba tak. Mhm, są kolejne.
O kurde. Ej, co się dzieje?
Why am I here again?
Pokazuje mi, żeby tam iść. O. So. Dobra.
Another scarecrow?
Czy masz w ogóle pojęcie, jak ja się czuję? Jak to jest, gdy ktoś tyle czasu się cię oszukiwał? Okej, dosłownie lata metodą prób i błędów. Te już sprawdziłem tego, chyba nie sprawdziłem stracha. O! I to jest ten, dobra. Dobra, mam kolejne strachy. Ale tylko dwa? Dziwne. O, teraz są ostro oddalone od siebie. No tak, zawrócę się.
Why am I here again?
Okej, tą stronę. Ale z tymi nic nie mogę robić. No, każdy wskazuje inną drogę. Ale czemu nie mogę nic? To mnie zastanawia właśnie. Nie można.
O, nareszcie. Wow. Podpucha to była. Czy masz w ogóle pojęcie, jak ja się czuję? Ani razu nie spojrzałem na mnie takim wzrokiem jak na ciebie. Nigdy. Okej. To może ta. Tak. Czwarty kierunek to jest dopiero jeszcze dwie miejscówki. Mamy jakiegoś stracha. Gdzie jestem? O! Dobra, zabłądziłem.
Didn't I pass through here before?
O, o, o. Czy masz w ogóle pojęcie, jak ja się czuję? Zawsze uważałem, że jesteś wstrętna. A, to są podpowiedzi. Wstrętna. Okej, to może od prawej. O! Się udało za pierwszym razem. Dobra, czyli to czwarta, czyli jeszcze jedna miejscówka.
Przemy cały czas w tym kierunku. W końcu dotrzemy. A może i niekoniecznie.
Didn't I pass through here before?
Może trochę w prawą stronę. Tutaj są. O. Strachy. Nie. O, coś znowu. Jestem. Ostatnia miejscowa. Czy masz w ogóle pojęcie, jak ja się czuję? Zraniłaś mnie. Jemu też przyniosłaś cierpienie. Nawet nie wiesz, ile kosztuje mnie ten wymuszony uśmiech, gdy muszę patrzeć na twoją paskudną gębę. No na koniec mam wrażenie, że jest ich najwięcej. Nareszcie. Koniec, mam nadzieję.
Hey! Hinako!
Wait.
Dobra, wskoczyło osiągnięcie.
Come on! Hurry! Hinako!
Is she here?
Find out.
Za wykonanie zagadki bez popełniania błędu. Ale to, co jest dobrze, że checkpoint jest zapisywany i nawet jak nam się nie uda, lepiej zginąć i szukać dalej, aż do skutku.
Shu! If you're here, say something!
Shu! You came for me. Oh, Hinako, glad you're safe too.
Are you hurt? Your family?
I'm not hurt, but they disappeared. Everyone's gone. Even my grandmother. And she can barely walk. I don't understand. Where did they go? What's with the monsters everywhere? What in the world is going on?
Oh,
No i teraz chyba będziemy mieli jeszcze bossa zaraz.
Sakuko. I can't believe it.
O, Sakuko.
I know. It's not safe for us to stay here. We've got to get out of town.
Jednak udało nam się z nią spotkać.
Out of town? What about our parents? Everyone!
We can go get help. But we need to do something and do it fast.
We're not abandoning them. But we can only help them if we keep ourselves alive.
But we're trapped here. There's no way out.
What do you mean there's no way out?
Go take a look out the window. You can see the bridge from here.
No way.
Aha, no nie ma drogi wyjścia rzeczywiście.
Now what do we do?
Well, we can't use the bridge. But we can still take the highway.
Past the mountain. Behind your house.
You really think we can make it?
I know a shortcut through the wasabi fields. Rinko, we should bring some medicine and bandages with us.
There's a first aid kit in the kitchen. I'll go get it.
Hey, I'll help you look for it.
Not a bad idea, partner.
Where's the kitchen again?
Sakuko się zmieni już? To Rinko czy to Sakuko?
Wzięła i ją popchła. Okej, gdzie my jesteśmy? Przydałaby się kapliczka.
Happened.
Tam ktoś jest. To chyba Shu.
There he is. What? He can't wait for me to catch up?
No tu nic nie ma? Okej. A co, tutaj pewnie droga się zapaliła, tak? Nie. O, mogę tu wejść? Bez groły. Ciekawe, jak będziesz ćwierkać, gdy zerwę tę jej maskę. Ta przedostatnia dziewczyna była niezwykłym okazem. Ledwo potrafię nad sobą zapanować, gdy o niej myślę. Tam możemy wejść też. O kurde.
I better get going. Who's there?
A ciekawe, co tu jest?
O. Kolejna Ema, świetnie. Kolejna tabliczka, dzięki której możemy ulepszyć na stałe naszą postać. Bardzo dobrze. Jakiś klucz potrzebny. Ogólnie to przydałaby się kapliczka. Tutaj jakieś wejście. Wiem, że za chwilę mnie coś zaatakuje. Bardzo stara notatka. W starym magazynie ukryte są cenne skarby. Muszą być trzymane pod kluczem. Ostatnia dziewczyna wślizgnęła się, kiedy nie patrzyłem. Znalezienie jej zajęło dużo czasu. A gdzie klucz? Dziwny ołtarzyk. Czegoś brakuje. O, klucz. A co to jest? No i proszę. No i dobra, ja również sobie w tym momencie zaraz może zasejwuję na innym. Zakończę ten materiał. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz. Zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.